Siemanko, witam was wszystkich. Dzisiaj jest ze mną i Moto Doradca.
Ravgor.
Cześć.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie, tylko i wyłącznie po to, żeby przetestować zapiekanki ze stacji benzynowych. Zapraszam. Zaczynamy od stacji B P Wild Bean Cafe. Zmierzyliśmy sobie już temperaturę naszej zapiekanki. Było siedemdziesiąt parę stopni.
To dużo.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszystko przygotowane na miejscu. Zapiekankę, jaką dostaliśmy, to są trzy sery.
Mówisz, że aż trzy?
Sprawdźmy to.
No, <laughs> ale wygląda zacnie, nie?
<laughs> Tak.
No, wyglądała ładnie.
Jak na... Tylko kosztuje dużo, bo kosztuje dziewięć złotych. Dobra, próbujemy. Panowie, dzielimy się.
Dobra.
No.
To, to ja może, bo
Urywaj.
Urwij sobie kawałek.
jestem z tej strony, to sobie urwę. O. Pyk.
Za dziewięć złotych.
Zobacz, ile serów dostałeś.
Wow, jak się ciągnie!
No.
Mm.
Trzy sery, kilka pomidorków. Tak naprawdę to chyba tylko jeden pomidorek podzielony.
Powiem tak, miękka bułka nie jest taka chrupiąca jak nieraz na stacjach.
Mhm.
Brakowało mi takiej, nawodniona jest po prostu.
Dokładnie, napompowana buła.
No, coś z tą bułką.
Mhm.
Kurde, co możesz powiedzieć na temat tej zapiekanki?
Ja, ja bym powiedział, że, że bułka, że bułka jest słabej jakości według mnie.
Dałbyś dyszkę? Dokładnie.
Tak, mniej, taka wodnista, taka zwykła jest, no.
Jest napompowana po prostu, nie?
No, no.
No, a składniki są fajnej jakości, widać, że spoko, nie?
No, składniki są okej.
Mhm.
A jaką ocenę dajecie na tej zapiekance?
Pięć, sześć.
No,
No szału nie ma, nie?
Naciągane. No, no.
no tak pięć bym dał też.
W skali jeden do dziesięciu.
dziesięć, no.
Czyli mamy połowę tak naprawdę. Szkoda, wiesz co, mi nie smakuje w ogóle bułka.
A ty ile byś dał?
Fajne są składniki, to mi się podoba.
No.
Ten pomidor jest dobry, tak.
No, sery też są fajnej jakości. No ale cała reszta...
Bu- dla mnie bułka zepsuła wrażenie, takie nie ma, nie ma smaku.
Tak, podstawa. Yy, specjalnie braliśmy zapiekanki bez sosów, żeby zobaczyć, jak one będą smakować naturalnie, bez żadnego zapychacza.
Ode mnie takie pięć.
Plus za to, że była ciepła. I tyle.
Pięć i pół.
Słuchajcie, mamy następną zapiekankę. Jesteśmy na Lukoilu. Yy, zapiekanka kosztowała sześć złotych, czyli jest taniej, ale nie wygląda lepiej.
Ale jest mniej, ale jest mniej.
No, wygląda...
Zobacz, ona jest o wiele krótsza.
Jest mniej. I temperatura pięćdziesiąt cztery stopnie. Mogłoby
Czyli nie...
Wygląda, jakby ją żelazkiem ktoś tak przypalił.
być lepiej. No bo y, takim, na takim grillu panini to robili zamiast w piekarniku, nie mają piekarników. Dobrze, no to częstuj się.
No lol.
Wezmę kawałeczek.
Tutaj mamy... To jest, są, to jest zapiekanka o smaku sera i suszonych pomidorów.
Czy oni nie potrafią zrobić dobrej bułki do zapiekanki?
Nie.
Takie jedno podstawowe pytanie. Bułka powinna być fajna, chrupiąca, taka aż rumieniąca się w tym wszystkim, a ta bułka jest może nie aż tak wodnista jak poprzednio, ale, ale ta bułka nie, nie robi jakiegoś takiego pozytywnego efektu.
Taka wata.
Najlepsze w tym są te suszone pomidory.
No, są takie.
No ale to możesz same kupić.
No tak.
<laughs>
Kurde.
No powiem tyle, jako przegryzka ok. Wiesz co, o wiele łatwiej mi się oceniało wtedy hot dogi, wiesz, bo chociaż był, jakieś różnice były, a tutaj tak nie ma szału.
Nie, co ty? Nie ma szału totalnie. Ja ci powiem, że lepiej kupić sobie hot doga na stacji niż wydać sześć złotych na zapiekankę.
Szczerze? Tak. Tak.
Nie?
Z kabanosem jeszcze
No.
No.
jakąś tak, więc tu...
I z jakimś dobrym sosem.
Myślałem, że mnie trochę zaskoczysz dzisiaj tymi zapiekankami, a na razie powiem ci, że
Jest coraz gorzej. Czekamy, aż będzie lepiej. Jaka twoja ocena?
cztery i pół.
Co ty tak wysoko? Ja daję trzy.
ja, czte-, ja cztery daję.
Tak?
Cztery daję.
Składników nie ma dużo, tam były lepsze te sery. Może jednak.
Powinni pojechać po, po zapiekanki do Radomia na Moniuszki, tam są dobre. Niech się nauczą tam robić.
Dobrze, jesteśmy na stacji Orlenu. Dostaliśmy zapiekankę z prawdziwą mozzarellą.
Ta zapiekanka wygląda jak pas startowy oblany masłem. Tak, tak bym to określił.
<laughs>
Ale ty masz dobre porównania, filozof taki. No.
No.
<laughs> Ale zaraz zobaczymy, co będzie po smaku.
O, ja już widzę, że mięciutka buła.
Miękka buła. O,
Ale ser wygląda dobrze.
guma do żucia. O, bułka to taka...
Kuźwa.
<laughs> Kuźwa, no to już się dobrze zaczyna, no.
<laughs>
Poczekaj.
<laughs> Kuźwa. Taka re recenzja zapiekanki.
Kuźwa.
Kuźwa. Mm. Czekaj.
Zadam jedno pytanie.
Fuj.
Czy można poprosić same sery bez bułki po raz kolejny?
No.
Ja nie rozumiem.
Sery mają dobre.
Ale ty już nieraz jadłem zapiekanki na stacjach i była chrupiąca zawsze ta buła, taka porządna. To jest...
To powiedz, gdzie jadłeś, to pojedziemy.
No.
No właśnie, gdzie?
Mi nawet...
No też na Orlenie, tylko na innych stacjach.
No co ty gadasz, kurde.
No mówię ci, no zobacz.
To na Śląsku nie potrafią tego przygotować?
No nie wiem, co jest grane.
Patrzcie, jaka ona jest taka mięciutka, że...
No jak guma do żucia się ciągnie po prostu.
O!
Nie wiem, mi coś nie pasuje.
Dokładnie!
Nie, Ravgor się zajada.
To jest guma...
No, no.
No by nie,
O,
Nie wiem.
bez przesady.
daję, daję, daję trzy.
A ile kosztowała?
siedem złotych.
No to chociaż taniej niż na B P. Tak, dobra, to już ta... To, to, chociaż cena...
A na B P była lepsza. No miała więcej składników, inne rzeczy.
Tutaj bułka. Tutaj wam powiem, że bułka jest lepsza według mnie.
Co ty gadasz?
No.
Nie, nie.
Najmiększa tutaj jest.
Ale
Ale to jest guma do żucia. To jest taka nie, niedoro-, niedorobiona bułka po prostu.
Tak. Tak. To jest bułka, to jest gąbka, a nie bułka. <laughs> Aha, sorry, bo tu pobrudzę się auto, tak?
później ci będą pisać, że bawisz się jedzeniem.
<laughs> No dobra, ale patrzcie, to jest gąbka, a nie...
<laughs> Tak.
Patrzcie, tak.
To jest...
No.
Tak wygląda gąbka, a nie bułka.
Może, ale może te sery tak rozmiękczają bułkę?
Nie, wydaje mi się, że bułka jest po prostu złej jakości.
Ale jak powinno być z grillu, na grillu dobrze zrobione, to powinien grill to przypalić.
Jak to mówił klasyk, bułka była zła i ser też był zły.
To jest... Mhm. No. <laughs>
Rav, Ravgorro Coelho.
To było, to było nawiązanie do tego, że tory były złe i podwozie też było złe, ale
No.
Aha.
no coś mi nie wyszło, no.
<laughs> No nie wiem.
Punkty ile?
Trzy.
jeden dziesięć.
Trzy.
Dla mnie dwa. Bo ja już dałem trzy, a to jest najgorsza, jaką jadłem do tej pory.
No.
Dla, dla, dla mnie trzy za sery po prostu, że poproszę następnym razem o same sery.
A zapowiadała się lepiej. No.
Że niech pani mi w taki, wiesz, pojemniczek narzuci serów trochę.
<laughs>
No.
Jesteśmy na Lotosie, kupiłem zapiekankę. Jedyna jaka była, to była z kurczakiem. Wygląda dobrze, nie?
Tak.
Jak na razie najlepsza z wyglądu zdecydowanie.
Dobra.
I wiesz, co będzie dobre jeszcze w niej?
Wygląda pysznie.
Co?
Ja już widzę, że jest chrupiąca. Ale to takie moje przeczucie.
Dobrze, to próbuj.
Chcesz mnie pierwszego wystawić?
No nie, no dawaj, dawaj, jemy to.
Dawaj.
Oj.
No.
Rwij sobie.
Mało ci się mm, tego sera nabrało. Czegoś tam.
O, ma fragmenty zimne. Mięso jest zimne.
Zmrożona. Dawaj ten termometr.
Hmm.
Dawaj, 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 dawaj.
Kawałki są zmrożone.
siedem stopni. dziesięć. I to nie dlatego. Widzicie? Tak, jedenaście.
A z góry...
Z góry jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści.
No i co? Bańka prysła.
Bańka prysła, ładnie wyglądała. Ja właśnie dlatego nie chciałem wam opowiedzieć historii, która się przydarzyła na tej stacji. Tylko przyniosłem ją i chciałem, żebyście zobaczyli, jak smakuje.
Sam podgrzewałeś?
Nie, słuchajcie, pani y, poszła na zaplecze, wygrzebała to nie wiadomo skąd, wyciągnęła to i wrzuciła to do mikrofalówki.
Do mikrofalówki.
Masakra.
Ty, ale jest, jest w miarę chrupiąca. To, a to jest najlepsze, zobacz. Pierwsza...
Gdyby, gdyby, gdyby nie była mrożona, oni po prostu, wiesz co, zamrozili je, tylko i wyłącznie dlatego, że pewnie im nie schodziły.
Ja jeszcze nie próbowałem.
Zobacz, zimny ser, widać zimny ser nieroztopiony w ogóle fragmentami.
No. Nie, jedynka.
Ale czuję...
Odpada, bo jest mrożona, stary. To jest... Ja, ja nie neguję mrożonego jedzenia, ale jeżeli ktoś podaje pół ciepłe, pół mrożone, ty, stary, możesz się tym zatruć, wiesz o tym?
Okej, to, to już tego nie jem.
To nie, zjedz, zjedz.
<laughs> Nagraj reakcję, jak będziesz zatruty.
Generalnie w smaku dałbym osiem, ale przez to, że to jest w mikrofalówce, to
Ale co ty, kurde, nie ma tu gadania w ogóle. Jest dyskwalifikacja, bo to jest cios poniżej pasa.
no.
Takich rzeczy się nie robi. Panowie i panie, to był test zapiekanek ze stacji benzynowych. Ostatnio robiliśmy test hot dogów i powiem wam, że jeżeli miałbym na coś wydać pieniądze, to by były tylko i wyłącznie hot dogi.
Hot dogów.
O,
Tu jest zbyt duża dysproporcja takiej jakości. Tam nie było aż takich dużych różnic, tak? Podobne były te wszystkie produkty.
dokładnie.
Sposób przyrządzenia tych zapiekanek jest tak odmienny, że...
I tragiczny. Nie, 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 nie ma dobrych zapiekanek na stacjach benzynowych, no chyba że na jakichś swojskich stacjach. Tak więc ja wam odradzam zapiekanki, kupcie sobie hot dogi, jeżeli już jesteście głodni i musicie coś zjeść. No i co? I zapraszam was na kanał Waldka, bo u Waldka dzisiaj przetestujemy co?
Zapachy samochodowe.
A u Ravgora?
Super mega hot dog prank.
Tak więc dajcie łapki w górę, wbijajcie, zobaczcie nasze filmiki. No i nie zapomnijcie o naszym starym filmie z hot dogami. A my co?
Tak, to było dobre. Jedziemy?
Jedziemy do Ikei na ten, na ten.
Tak, tam są najlepsze zapiekanki. <laughs>
Do zobaczenia.
Hej.